Witam wszystkich. Z Markiem współpracuję już około ponad roku coś. Na początku skupiliśmy się na tym, żeby pozyskiwać nowych klientów, dopasować do nich ofertę oraz rozpromować to na Facebooku oraz innych mediach społecznościowych. W naszej współpracy wydarzyło się coś o wiele bardziej znaczącego, mianowicie mój mental wzrósł o 180 stopni, podejście do klientów, wychodzenie z intencją pomocy oraz skupienie się na działaniach, nie tylko na efektach, sprawiły, że jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy teraz. Dziękuję Tobie, Marku, za to, dziękuję sobie za pracę. Może i byłbyś zastąpiony jako firma marketingowa, ale nie dałoby się Ciebie zastąpić jako mentora. Efekty na dzień dzisiejszy to zarobione 30 tysięcy od początku miesiąca. Mamy jeszcze 9 dni, więc nasz cel to 40. Polecam serdecznie. Nie stracisz, tylko zyskasz tak naprawdę i skorzystasz. Nie ma się co zastanawiać tak naprawdę. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was, Ciebie, Marku. Hej.